Yy, yy, start za pięć, za trzy minuty startujemy.
Skręt do tyłu.
Devo skończy gierkę, to od razu odpalam customa.
Bo kolejny trik to jest zabicie się poprzez skręcenie karku sobie i na łeb sobie.
Czekamy. Wiem, mam wyciszony mikrofon.
Kolejny trik to jest normalnie je jeżdżenie deskolotką.
Już mówię.
To jest kolejny trik.
Czekam, aż Devo skończy streama, jak skończy, to odpalamy.
A ostatni trik już na naszym kanale, no to trik pod tytułem daj suba.
Jak skończy stre- jak skończy gierkę, to odpalamy od razu customa.
I to dlatego, że wyklikacie sobie yy, przycisk, to nie subskrypcji z dzwoneczkiem i tak o. Na drugim koncie.
I udostępnij film znajomym.
Wiem, że to jest więc mam nadzieję, że nauczy się tego triku i ogólnie da się.
Tu, tu, tu. Aaaa! Co ja robię?
Możesz zagrać, gramy customy.
Moja, moja, moja... Jeszcze słuchajcie, dziesięć sekund się klepiemy.
A to odpala się za jakiś czas.
Ej, mordo, dziesięć sekund się klepiemy. Chodź do mnie.
To będą customy duo, gdy to ja cię zaproszę i nie będziesz musiał wpisywać kodu.
Dawaj do mnie. No, River. Chodora, podjeżdżają nas.
Zaproszę cię po prostu do lobby.
Plecy, tam są. Weź tam im wal. Naj. Ej, tam jeszcze plecy mamy, uważaj. Już dawno dostałem. Chodź mi podjazd robimy. Dawaj.
Nie no, aż taki to na pewno nie jestem, nie? To ja już cię zapraszam, jeżeli jesteś. So, three...
Biorę cię. Będziesz się nie obrazić.
To jesteś...
O!
So, three. Dobra.
Ale wyrwałem prawie, kurde, w jądro.
Cześć. Daj lidera.
Siema.
Siema, daj lidera.
Ja pingalam!
Już, czekaj, czekaj.
Dobra, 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 dobra.
Już.
Kolapserzy
Okej.
Gramy customy?
śmierdząci, no.
No to za chwilę. Na chwilę, chwilę, bo właśnie teraz mój kolega mi udostępnia, ale on gra gierkę.
Ale śmierć, no nie wierzę w gości, no nie. Gościu kolapsować nie umie, no i nic inny. Na to konto nie dodaję, na to konto nie dodaję.
Spoko.
Bo na tym koncie tylko to będzie konto do streamów tylko, a nie
On ma teraz live'a?
Mhm, tak.
konto do grania ogólnego, no.
O,
To wpaść po ciebie og-
Spoko, fajna gra.
o na razie nikt. On potem mi, mi on da link do mojego kanału na czacie. I możliwe, że mi dobije setkę.
Dobra, dobra, aha, no. No, w takim sensie, że mi to nie opłaca tutaj dodawać, skoro ja tu na nie będę czasu spędzał, tylko streamy same. A jak już streamy tutaj tylko będą to ja ten, będą tylko tutaj, bo ogólnie mogę publikować mapy, no nie?
Jakie ty masz opóźnienie?
Mogę publikować mapy.
Każdy takie ma.
Siema Igorek YouTube. Yy, i
O, Damian! Witam bardzo serdecznie.
Aha, Blacha cię zabił.
Witam, witam. Zapraszam do customików.
Spoko, nic się nie dzieje, luz.
O, Damian przyszedł.
Tylko trzeba chwilę... No wiem, trzeba troszeczkę poczekać na... Yy, custom od mojego kolegi.
No i zgłoszony. No i gicior, gicior, gicior.
O, ktoś dał suba, fajnie.
Jaki kod? Na razie jest gierka. Na razie jest gierka. Banerdio. To nic.
Jakie masz opóźnienie?
O, dosyć spore, cztero-pięciosekundowe.
Bo oglądam teraz live'a.
O, y,
Ja Nighta.
kitu, bo tutaj Majsa zaraz wyrwiesz i tyle.
Mm.
O to wkurzę, jak ktoś ci pisze na czasie. Tak samo jak ja bym ci wbił na live'a, to bym ci spamić, kurde, i,
Wyślę ci donate'a.
Ja nie mam tego.
i, i będą customy o osiemnastej.
Mm, nie mam tych.
Yy, Igorek, nie, bo mnie nie będzie już.
Nie mam donate'ów jeszcze.
Mm.
Że nie, będę, będę, ale nie będę grać.
A, a czym chcesz zapłacić?
To było fajnie.
Tak, powiem. Siemka, Miko, witam.
Co?
pięćdziesiąt złotych.
Zostawcie zaraz łapeczkę w górę, sub na kanale i no i dla Łapeczka w górę.
Aha.
Elo ziomki, siema.
A na czym masz te pięćdziesiąt złotych?
Używał, patrz na strefę.
Na P S C.
Słuchaj.
To jeżeli na P S C masz pięćdziesiąt złotych i chcesz wysłać pięćdziesiąt, to...
Słuchaj, Maniek. Ja mówię, że ja umiem zinstalował.
A masz na tym, pięć, na tym P S C tylko pięćdziesiąt?
Słuchaj, patrz. Maniek. On używał robota i zabił dwa
Tak.
No właśnie, no to jak chcesz mi wysłać pięćdziesiąt, to równie możesz mi gdzieś tam na Messengerze coś podać kod.
robota, a nie można użyć robota. To jest, to macie pomysł, to pisze
To będzie tak samo jak dasz donate, a ja gdzieś tam cię wymienię, nie? Żeby ci dać.
Okej, to
naprawdę, bo szczęścia bo to naprawdę.
To czekaj, ja ci...
podaj do Messengera.
Jak nie jesteś w temacie i
Okej. Ale możesz tak nie wołać mikro, proszę, bo trochę głośno. Jak ty się... Na... Czekaj, yy, jakby to teraz zrobić?
No to ty weź podaj.
Ale ja nie chcę, żeby każdy teraz wiedział, yy, jak ja ten mam.
Dobra, to będzie między.
Co? Czekaj, to wiesz jak to zrób? Wiem. Wiem jak. Patrz. Yy, ja wyłączam na razie streama, za chwilę go odpalę znowu.